Last Christmas I'm giving my heart, but the very next day you giving away. Is here you something I feel, I'm giving to someone special.
W taki oto sposób świąteczną piosenką przywitała nas Wiola Marcinkiewicz.
Witam bardzo serdecznie.
Wiolu, zastanawiałam się, jak Ciebie przedstawić. Chyba osoba, która kocha śpiew, bo Ty śpiewasz od dzieciństwa, tak?
Tak, oczywiście, od 6. roku życia.
Potem były castingi. Przypomnijmy, bo przeprowadzaliśmy już z Tobą wywiad. Przypomnijmy, w jakich castingach uczestniczyłaś?
Dużo tego <laughs> było, więc powiem szybko. Must Be The Music podwójnie, półfinały, Szansa na sukces, X Factor oraz The Voice of Poland.
Próbowałaś, nie udało się. Może następnym razem następny jakiś program, w którym będziesz uczestniczyła, tak?
Tak, znaczy to ja już kiedyś wspominałam, że ja cały czas próbuję swoich sił, nawet jeżeli po prostu mi nie wychodzi, to ja po prostu staram się dalej cokolwiek zrobić. I teraz ostatnio byłam na przykład ostatniego czasu w The Voice of Poland, gdzie udało mi się niestety dojść tylko do blindów, do przesłuchań w ciemno, w których nawet nie zdążyłam wystąpić, bo producent niestety nie nakazał zgody na mój występ. No i co, no ale ja dalej będę próbować, na pewno w The Voice of Poland, bo niestety Must Be The Music jest dla mnie już skreślone, ponieważ to, co miałam tam zrobić, to, co miałam już tam pokazać, to po prostu pokazałam. X Factor już ściągnęli z anteny, także zostało mi tylko The Voice of Poland.
Czy masz jakieś ulubione piosenki wykonawców? Bo ty jeszcze nie masz własnych piosenek, tak? Jakie piosenki wykonujesz?
Dużo tego jest. No, uwielbiam stare piosenki, na pewno ze starszych wykonawców. Szczerze nie interesują mnie te nowe piosenki, co lecą teraz w radiu, tylko moje serce cały czas zostaje przy starych utworach, starych, dobrych przebojach.
Lubisz repertuar Edyty Bartosiewicz, tak?
Uwielbiam. Zatańcz ze mną jeszcze raz, otul twarzą moją twarz. Co z nami będzie za oknem świt? Tak nam dobrze mogło być, gdy ciebie zabraknie.
Ziemia rozstąpi się, w nicości trwam. Gdy kiedyś odejdziesz, nas już nie będzie i siebie nie znajdziesz też. Beyoncé również, z polskich Czesława Niemena. Tu się nie zmieniło akurat dużo. Ostatnio może z nowych zespołów Lemon mnie bardzo inspiruje. Tak.
A jeżeli chodzi o nagrania, gdzie cię można usłyszeć?
Aktualnie nagrywamy z moim gitarzystą Arturem Kmiecikiem, z którym współpracuję już od 2 lat. Nagrywamy filmiki na YouTube. Póki co to mamy nagrane 3 covery, plus jeden cover, który nie jest z Arturem, tylko mam zrobioną aranżację na warsztatach muzycznych. Są to 2 kawałki Edyty Bartosiewicz, jeden kawałek The Fugees i jeden kawałek Rihanny, Russian Roulette, w naszej własnej rockowej, takiej mocnej aranżacji.
I te piosenki wrzucasz na YouTube, tak? Bo jeszcze płyty się nie dorobiłaś,
Tak. Nie dorobiłam się, ale żeby nie było, jesteśmy cały czas w trakcie pracy, bo to nie jest tak, że po prostu o mnie na przykład już nie słychać w tym momencie i że ja kompletnie nic nie robię, nie śpiewam. Nie, to jest cały czas ciężka praca, dążenie do celu, ale na taki większą popularność może przyjdzie czas, ale to wszystko ciężką pracą.
ale koncertujesz.
I teraz troszeczkę mniej, bardziej takie kameralne koncerty, jak w jakichś restauracjach, knajpach, gdzieś na jakichś takich konkursach, ale to na razie tylko tyle. Ale cały czas zamknęliśmy się w sali prób, próbujemy, ćwiczymy i robimy własne kawałki. Ja piszę teksty, oni wymyślają muzykę, no i staramy się coś robić.
Jak się twój zespół nazywa?
Wiolka przez V.
Wio.
Wiolka i jej muzycy, po prostu Wiolka przez V. Mój pseudonim artystyczny.
Natomiast z Arturem Kmiecikiem współpracujesz z zespołem No Brothers.
Tak, jestem jako tak, można tak powiedzieć. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Wiola, jakie marzenia ma młody muzyk, który wstępuje na scenę muzyczną?
Znaczy, jeżeli chodzi o mnie, ja bardzo chciałabym, marzę o tym, żeby w końcu zakończyć tą płytę, którą zaczęliśmy nagrywać nasze własne kawałki. Chciałabym to zakończyć, żeby płyta już wyszła. Pierwsze 2 utwory mogły pójść w świat, tak zwany świat.
I na pewno chciałabym koncertować, jeżeli skończylibyśmy tą płytę, ruszyć w trasę koncertową, jakoś nawet małą, ale byleby ruszyć po prostu i coś zacząć i ruszyć tą machinę do życia.
Mhm. Młodemu muzykowi potrzebny jest menadżer, który go wypromuje.
Tak, ja póki co nie mam tego menadżera, ale mam nadzieję, że w ciągu roku uda mi się go znaleźć. Fajnie by było, gdyby ktoś mnie tak popchał tak naprawdę, a nie tylko wykorzystał finansowo.
Mhm, bo tak naprawdę to ta kariera rozwija się dopiero wtedy, kiedy ktoś kieruje, tak?
Tak, oczywiście.
Ktoś się zajmie, jakiś muzyk znany.
Tak, zrobienie kariery to nie jest tylko niestety talent, ale ja poświęciłam się, wyprowadziłam się tutaj z Krynicy, żeby zacząć coś nowego i żeby mieć większe możliwości, no bo trzeba cały czas działać.
A można wiedzieć, gdzie mieszkasz?
A niedaleko, <laughs> przeprowadziłam się tylko do Nowego Sącza, ale kroczek po kroczku coraz dalej. No, moim marzeniem jest w ciągu 4 lat zamieszkać w Warszawie, także zobaczymy, czy się spełni. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. I oczywiście jeszcze marzę, żebym mogła choć w połowie żyć z muzyki, bo to jest tak naprawdę moim największym marzeniem. Ja nie mówię teraz, że chciałabym od razu stanąć na wielkich scenach, ale dla mnie dopełnieniem tego wszystkiego i spełnieniem marzeń byłoby nawet grywanie po restauracjach i dawanie ludziom tej radości, którą ja mam, gdy śpiewam. I to by było naprawdę już dla mnie dużo. A to, co się stanie jeszcze, to jest tylko lepiej. Serdecznie oczywiście pozdrawiam Małopolskie TV.
Małopolskie TV życzy Tobie, Wiola, też spełnienie marzeń. I na zakończenie usłyszymy
The Fugees, Killing Me Softly. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his word, killing me softly with his word, killing me softly with his song, telling my whole life with his word, killing me softly with his song.